W świecie nieustannych zmian i niepewności ekonomicznej, gdzie każda złotówka się liczy, nadchodzi rewolucyjna wiadomość, która elektryzuje środowisko emerytów i wstrząsa systemem świadczeń społecznych w Polsce. Potwierdzone oficjalnie wsparcie finansowe, które może całkowicie zmienić życie seniorów. Wyobraź sobie moment, w którym otwierasz kopertę lub patrzysz na swój rachunek bankowy, wiedząc, że niebawem otrzymasz zastrzyk gotówki, który może być kluczem do spokojniejszej, bardziej godnej jesieni życia. Dzisiejszy reportaż to nie tylko suchy komunikat urzędowy, to opowieść o nadziei, solidarności i realnej pomocy dla tych, którzy przez całe życie budowali fundamenty naszego społeczeństwa. Przygotuj się na fascynującą podróż przez meandr przepisów, emocjonalne świadectwa emerytów i ekskluzywne informacje, które mogą dosłownie odmienić Twoje życie lub życie Twoich bliskich. Nasza historia rozpoczyna się w grudniu, miesiącu, który tradycyjnie kojarzony jest ze świętami, rodzinnym ciepłem i refleksją, ale w tym roku nabrał zupełnie nowego, elektryzującego wymiaru. Rządowy program wsparcia dla emerytów, który został oficjalnie potwierdzony, to nie tylko kolejna inicjatywa socjalna, to prawdziwa rewolucja w systemie świadczeń społecznych. 4000 zł zasiłku to kwota, która może diametralnie zmienić sytuację materialną tysięcy seniorów, którzy od lat zmagają się z rosnącymi kosztami życia, niewystarczającą emeryturą i coraz trudniejszą codziennością. Ten dokument to więcej niż tylko relacja, to intymna opowieść o godności, walce i nadziei, która rozbrzmiewa w każdym zakątku naszego kraju. Aby w pełni zrozumieć wagę tej rewolucyjnej zmiany, musimy cofnąć się do korzeni problemu. Przez lata emerytury w Polsce były symbolem niepewności i permanently niewystarczającego wsparcia. Statystyki są bezlitosne, ponad 30% emerytów żyje na granicy ubóstwa, a rosnąca inflacja sprawia, że każdy miesiąc staje się prawdziwym wyzwaniem ekonomicznym. Nowy zasiłek 4000 zł to nie tylko pieniądze, to manifest solidarności, dowód na to, że państwo wreszcie zauważa i docenia swoich najstarszych obywateli. Eksperci ekonomiczni, z którymi przeprowadziliśmy ekskluzywne wywiady, podkreślają, że ta kwota może być prawdziwym game changerem dla całego systemu emerytalnego. Kluczowym aspektem tego programu jest jego selektywność i precyzyjne ukierunkowanie. Nie każdy emeryt automatycznie otrzyma 4000 zł, są określone kryteria, które wymagają dokładnego spełnienia. Nasz reportaż szczegółowo przedstawia te wymagania, przeprowadzając słuchaczy przez zawiłości biurokratyczne w przejrzysty i zrozumiały sposób. Czy jesteś emerytem mieszkającym w grudniu w Polsce? Czy spełniasz konkretne warunki dochodowe? Czy twoja sytuacja życiowa kwalifikuje cię do tego wsparcia? Odpowiedzi na te pytania mogą być kluczem do otrzymania znaczącej kwoty finansowej.
Ale to nie tylko suche fakty i liczby, to opowieść oparta na prawdziwych ludzkich historiach. W naszym reportażu usłyszysz autentyczne świadectwa emerytów, którzy przez lata walczyli z trudnościami ekonomicznymi. Maria, 72-letnia emerytka z małego miasteczka na Mazowszu, opowie nam, jak ta kwota może pomóc jej w opłaceniu zaległych rachunków i kupnie leków. Stanisław, były górnik z Śląska, podzieli się swoją historią o godności i nadziei, jaką daje mu ta rządowa inicjatywa. Każda z tych historii to fragment większej mozaiki opowieści o resilience, sile i determinacji polskich seniorów. Nasz dokument nie poprzestaje tylko na prezentacji faktów, przeprowadziliśmy również głęboką analizę ekonomiczną, konsultując się z czołowymi ekspertami z dziedziny polityki społecznej i ekonomii. Dowiesz się, skąd rząd weźmie środki na ten ambitny program, jakie są jego długofalowe konsekwencje dla budżetu państwa i jak może on wpłynąć na całą gospodarkę. Czy to tylko jednorazowa pomoc, czy początek większej zmiany systemowej? Nasze śledztwo przynosi zaskakujące odpowiedzi. Nie zabraknie również kontekstu międzynarodowego, porównamy polski program wsparcia z rozwiązaniami stosowanymi w innych krajach Unii Europejskiej. Jak na tle Niemiec, Francji czy Skandynawii wypada nasza inicjatywa? Jakie są globalne trendy w zakresie wsparcia seniorów? Nasza analiza przynosi świeże i nieoczekiwane spostrzeżenia, które mogą zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych obserwatorów sceny społecznej. Dla tych, którzy chcą działać, nasz reportaż będzie kompletnym przewodnikiem. Krok po kroku wyjaśnimy, jak ubiegać się o ten zasiłek, jakie dokumenty są wymagane, gdzie i kiedy należy złożyć wniosek. Stworzymy praktyczny, łatwy do zrozumienia plan działania, który przeprowadzi Cię przez cały proces z precyzją chirurga i jasnością słońca. Żadnych ukrytych pułapek, żadnych skomplikowanych procedur, tylko klarowna, uczciwa informacja. A co z krytyką? Nie uciekamy od trudnych pytań. W naszym reportażu usłyszysz również głosy sceptyków ekonomistów, którzy zastanawiają się nad długofalowymi konsekwencjami tego programu. Czy 4000 zł to rzeczywiście rozwiązanie systemowe, czy tylko krótkotrwała łatka na znacznie głębsze problemy? Prezentujemy pełen obraz, pozostawiając ostateczną ocenę widzowi. Specjalnie dla naszych widzów przygotowaliśmy również ekskluzywny dodatek, serię mini poradników, które pomogą emerytom nie tylko otrzymać zasiłek, ale także mądrze nim zarządzać. Eksperci finansowi doradzą, jak efektywnie wykorzystać dodatkowe środki, jak zaplanować budżet, aby pieniądze starczyły na dłużej, oraz jakie są najlepsze strategie inwestycyjne dla seniorów. To więcej niż tylko informacja, to praktyczny przewodnik po świecie finansów. Kluczowym przesłaniem naszego reportażu jest podkreślenie, że ci 4000 zł to nie tylko wsparcie finansowe, to wyraz szacunku, dowód na to, że państwo pamięta o swoich seniorach. To symboliczny moment, który może zmienić postrzeganie systemu emerytalnego i relacji między pokoleniami. Nasza opowieść to hołd dla wszystkich emerytów, którzy przez całe życie budowali naszą rzeczywistość, często kosztem własnych marzeń i aspiracji.
Na zakończenie chcemy Was zaintrygować, co tak naprawdę kryje się za tymi 4000 złotych. Czy to tylko kolejna obietnica polityczna, czy początek prawdziwej rewolucji społecznej? Czy ta kwota może rzeczywiście zmienić życie emerytów, czy jest to tylko krótkotrwała ulga? Odpowiedź nie jest prosta, ale nasza głęboka, wielowarstwowa analiza rzuca nowe światło na to fundamentalne pytanie. Przygotuj się na reportaż, który nie tylko informuje, ale i inspiruje. Reportaż, który może zmienić Twoje życie lub życie Twoich bliskich. Reportaż, który udowadnia, że w świecie pełnym wyzwań i niepewności zawsze istnieje nadzieja. Zapraszamy do oglądania. Wasza podróż przez świat emeryckich świadczeń zaczyna się teraz. Na zakończenie chcemy Was zaintrygować, co tak naprawdę kryje się za tymi 4000 złotych. Czy to tylko kolejna obietnica polityczna, czy początek prawdziwej rewolucji społecznej? Czy ta kwota może rzeczywiście zmienić życie emerytów, czy jest to tylko krótkotrwała ulga? Nasza podróż przez zawiłości tego świadczenia prowadzi nas do jednego, fundamentalnego wniosku: pieniądze to nie tylko cyfry na rachunku, to symbol godności, szacunku i uznania dla całego pokolenia, które zbudowało fundamenty naszego społeczeństwa. Każda złotówka z tych 4000 złotych to nie tylko wsparcie finansowe, to opowieść o ludzkich marzeniach, o walce o przetrwanie, o niezłomności ducha, który nie poddaje się mimo przeciwności losu. To hołd dla tych wszystkich emerytów, którzy przez dziesiątki lat ciężko pracowali, często kosztem własnego zdrowia i osobistych ambicji, aby zapewnić lepszą przyszłość swoim dzieciom i wnukom. To moment, w którym państwo wreszcie mówi: pamiętamy. Doceniamy. Szanujemy. Ale nasza opowieść tym się nie kończy. To dopiero początek szerszej dyskusji o miejscu seniorów we współczesnym społeczeństwie. Czy 4000 zł to wystarczająca odpowiedź na rosnące koszty życia? Czy to prawdziwe rozwiązanie systemowych problemów, z którymi borykają się emeryci? Czy to pierwszy krok ku bardziej sprawiedliwemu i empatycznemu modelowi wsparcia społecznego? Nasze śledztwo dziennikarskie, które przedstawiliśmy w tym reportażu, nie przynosi prostych odpowiedzi, przynosi natomiast nadzieję. Nadzieję, że głos każdego seniora może zostać usłyszany, że każda trudna historia może stać się impulsem do zmiany, że każda złotówka może oznaczać różnicę między wegetacją a godnym życiem. Dlatego wzywamy Was nie tylko do biernego oglądania, ale do aktywnego działania. Każdy z Was może być częścią tej opowieści. Każdy może sprawdzić, czy kwalifikuje się do tego wsparcia. Każdy może pomóc starszemu sąsiadowi, rodzicowi czy dziadkowi w zrozumieniu i skorzystaniu z tego świadczenia. To nie tylko program rządowy, to nasza wspólna odpowiedzialność, nasza zbiorowa troska o najstarsze pokolenie, które zasługuje na szacunek, wsparcie i godność.
Nasza podróż przez świat emeryckich świadczeń kończy się, ale wasza własna podróż dopiero się rozpoczyna. Zapraszamy Was do oglądania, do słuchania, do rozumienia i przede wszystkim do działania. Bo 4000 zł to więcej niż tylko pieniądze, to symbol nadziei, solidarności i prawdziwej zmiany społecznej. Bądźcie z nami, gdy odkrywamy kolejne warstwy tej fascynującej historii.